W naszym miesięczniku wszyscy autorzy są odpowiedzialni za przekazany tekst. Redakcja raczej nie wprowadza zmian. Autorzy mają możliwość dostępu do edycji własnych tekstów po uzyskaniu odpowiednich uprawnień od redaktora naczelnego. Wystarczy, że się zalogują do serwisu na swoje konto. Wtedy mają tutaj dostęp do różnych rzeczy, między innymi do zmiany hasła. Jest informacja, że są zalogowani, żeby nie zapomnieć się wylogować. I w takich sytuacjach wszystkie dokumenty, którego byli autorem, na przykład redakcja Mutuus, jeżeli wejdzie na ten dokument, to po prawej stronie, gdzie jest takie kółko zębate, rozwija się nie tylko druk, menu, nie tylko drukuj i e-mail, ale również dostosuj. Jeżeli się wybierze to dostosuj, to ten artykuł przechodzi w tryb edycji. Można tutaj zweryfikować, zmodyfikować, poprawić. Bardzo ważne, że jedynym poprawnym wejściem jest kliknięcie zapisz albo anuluj, w zależności co należało wybrać. Oczywiście ja teraz anuluję, bo nie będę nic zmieniał. Nie zapomnij się wylogować. Autorzy, strefa redakcyjna, wyloguj. I to wszystko.